Teraz zaprezentujemy Wam ćwiczenia z grupy Z, które budują zaufanie.
Zaufanie.
To podstawowa kwestia w budowaniu poczucia bezpieczeństwa. To ćwiczenie jest naprawdę bardzo zabawne. Pokażemy Wam je, jak się wykonuje.
Ćwiczenie nazywa się wycieczka. Dziecko kładzie się na kocu albo na ręczniku na podłodze, a rodzic ma za zadanie pociągnąć dziecko po podłodze, zabierając je na wycieczkę.
No to jest takie uczucie, w którym naprawdę trzeba oddać się komuś, żeby pozwolić na ten ruch. I myślę, że dzieci szczególnie wycofane, może nie względem rodziców, ale opiekunów, będą szczególnie mocno stymulowane właśnie takim prostym ruchem. Oczywiście nie musicie tego robić tylko w jednej płaszczyźnie, możecie jeździć po całej sali. My chcielibyśmy Wam to zaprezentować w taki prosty sposób, a gdzie ta wycieczka Was zaprowadzi, to już tylko tak naprawdę zależy od tego, ile macie miejsca. Następnym ćwiczeniem z grupy Z jest Zaufaj mi.
Ćwiczenie to polega na przygotowaniu kartki, gazety albo dowolnej teczki. Jedna osoba, w tym momencie na początku dziecko, chwyta kartkę, rodzic również, dziecko zamyka oczy i ma za zadanie iść tak, jak prowadzi go rodzic, poprzez docisk do kartki. Ćwiczenie to dodatkowo rozwija stronę sensoryczną, czyli zmysłową w naszym ciele. Dzięki temu, że wyłączamy wzrok i dziecko musi polegać tylko i wyłącznie na dotyku, w którą stronę prowadzi go kartka. A czy jest jakaś trudniejsza wersja tego ćwiczenia?
Ja bym to zmodyfikował poprzez chodzenie na palcach albo na piętach.
Dokładnie. Dzięki temu rozwiniemy też stronę aktywności fizycznej, oprócz samej sensorycznej.
To zacznijmy od pięt.
I prowadzimy dziecko po całym pokoju, na piętach.
No, tutaj jest troszkę trudniej. Na pewno co ważne, to żeby kartka była cały czas napięta.
Dzięki temu dziecko będzie wiedziało, w jakim kierunku musi się poruszać. Następnie bardzo ważna jest zamiana ról, tak aby dziecko również poczuło się przewodnikiem dla rodzica.
No to co? Zapraszam.
I teraz pójdziemy na palcach, tak żeby było trudniej.
Ok, tak więc jak widzicie, nie potrzebujecie mieć specjalistycznego sprzętu do tego, żeby popracować nad neuroplastycznością i wieloma innymi cechami, które warto rozwijać u dziecka na każdym etapie jego rozwoju. A co niezwykle tutaj cenne, to oprócz tych wszystkich kwestii fizjologicznych, to również wpływamy na dziecko emocjonalnie. Ćwiczenia Weroniki Sherborne, które Wam zaprezentowaliśmy, mają bardzo dobry wpływ na rozwój Waszego dziecka. Jeżeli widzicie, że reaguje ono pozytywnie na wszystkie te aktywności, to zachęcamy do rozwijania ich.
Czy warto by było wtedy wybrać się na jakieś zajęcia, jakąś terapię?
Tak, są ośrodki, które oferują ćwiczenia właśnie Weroniki Sherborne, ale jeżeli w pobliżu Waszego zamieszkania nie ma takich ćwiczeń, to możemy wysłać takie dziecko na ćwiczenia
Integracji sensorycznej.
Dokładnie. A jeżeli nie macie pewności, czy w Waszym przedszkolu takie ćwiczenia są stosowane, to zachęcamy do udostępnienia tego filmu pracownikom przedszkola, aby mogli zapoznać się z nimi i wprowadzić je w zakres codziennych zajęć.
Dziękujemy.
Do zobaczenia. Cześć!